Cześć, witajcie, z tej strony Marcin. Przygotowałem dla Was fajny temat, tak mi się wydaje, że fajny. Każda dorosła osoba w danym miesiącu musi po prostu zarobić, pozyskać z rynku określoną ilość pieniędzy, która pozwoli mu opłacić rachunki. To zdanie przewija się w internecie u wielu osób, które zajmują się zarabianiem dodatkowych pieniędzy lub zarabianiem online, lub po prostu dają porady, jak zarabiać po prostu pieniądze w sposób inny niż etat. I teraz zapisałem sobie takie zdanie: za rozwiązywanie problemów ludzie płacą. I o co w tym chodzi? Ludzie mają dużo różnych problemów i szukają odpowiedzi na swoje pytania, na swoje problemy po prostu w sieci. Przeglądają, wiadomo, YouTube, czy wpisują zapytanie w Google. I teraz, jeżeli możesz rozwiązać jeden z problemów, które ludzie mają, możesz już na tym zarabiać. Możesz na przykład, żeby dotrzeć do ludzi, założyć swojego bloga i regularnie tam pisać na dany temat, który Cię interesuje i jednocześnie, jeżeli ten temat rozwiązuje problemy ludzkie, możesz na tym zarabiać. Problemów ludzie mają do rozwiązania całe mnóstwo. Zaczynając na przykład, nie wiem, jak wytresować psa, jeżeli chodzi o dzieci, to jest tutaj duże pole do popisu, bo ludzie mają naprawdę dużo problemów związanych z dziećmi, z wychowaniem dzieci. I jeżeli masz doświadczenie w wychowaniu dzieci, możesz na przykład pisać o tym na blogu i docierać do ludzi. Możesz też dodawać wpisy na Facebooku, nagrywać filmy i dawać to na YouTube. Czyli rozwiązując ludzkie problemy, możesz zarabiać. Ludzie na przykład też poszukują odpowiedzi, jak zarobić dodatkowe pieniądze. Jeżeli wiesz, jak to zrobić, albo już jeżeli zarabiasz pieniądze online, możesz po prostu o tym pisać, nagrywać filmy i docierać do ludzi. Ludzie będą to oglądać, będą przyswajać sobie wiedzę i może na przykład przystąpią do Twojej grupy, zostaną Twoim partnerem biznesowym i Ty będziesz zarabiał na tym oraz pokażesz, jak zarabiać to osobom, które się do Ciebie zgłoszą, no i taka osoba też będzie zarabiać, będzie zadowolona. Mnóstwo osób także chce podróżować jak najtaniej. Jeżeli znasz dobre metody, dobre tipsy i triki, jak podróżować tanio za małe pieniądze, jak znajdywać hotele lub stacje za małe pieniądze lub nawet za darmo, możesz po prostu o tym pisać, nagrywać filmy, dzielić się po prostu swoją wiedzą z innymi i w ten sposób zgadnij, co będziesz mógł też zarabiać.
Na przykład jeżeli masz bloga, dobrze go będziesz dodawał artykuły jak najczęściej, najlepiej codziennie, no ale to rzadko kto może codziennie dodawać artykuły, pisać autorskie artykuły i dodawać codziennie. Ale po prostu możesz to robić, jeżeli masz dużo czasu wolnego. Także teraz, jeżeli masz takiego bloga, masz powiedzmy 100 wpisów, ludzie zaczynają wchodzić na tego bloga, możesz dodawać reklamy firm, osób, które mają usługi, które świadczą usługi związane z tematyką twojego bloga. Jak pielęgnować włosy, jak w 6 miesięcy mieć płaski brzuch, jak sprawić, żeby twoje auto paliło mniej na 100 km na przykład, zamiast, nie wiem, 10, żeby paliło 8, jak jeździć ekonomicznie czy ekologicznie, ekonomicznie powiedzmy, jak zdrowo się odżywiać, jak zacząć biegać, jak zacząć jeździć na łyżwach albo na nartach, jak poprawnie robić pompki, jak upiec ciasto, jak nagrywać filmy, jak pisać wiersze, jak przebiec 10 km, albo jak trenować, żeby przebiec maraton, jak pozbyć się trądziku, jak walczyć z trądzikiem. Pomyśl sobie, jeżeli na przykład będziesz miał bloga, na którym będzie powiedzmy 200 wpisów na temat trądziku, jak pozbyć się trądziku, jak walczyć, jakimi kosmetykami, jakie kosmetyki stosować, jakie na przykład domowe są sposoby na pozbycie się trądziku, jak to można robić. Pomyśl sobie, że masz 200 wpisów na takim blogu i nie ma opcji, żeby ludzie nie wchodzili na twój blog. Jeżeli będziesz na przykład, zrobisz 200 wpisów, będziesz wpis dodawać codziennie, albo na przykład powiedzmy co 2 dni, jeżeli byś miała 200, albo byś miał 200 wpisów, co drugi dzień byś dodawał, to jest 400 dni, to jest rok z haczykiem. I teraz sporo osób by wchodziło na twój blog. Możesz teraz do tego swojego bloga dodać reklamy. Reklamodawców w temacie trądziku na pewno znajdziesz sporo, bo to głównie kosmetyki są, więc na pewno możesz zarabiać na takim blogu. Ewentualnie na przykład, jeżeli interesujesz się czymś innym, zrób na przykład 100-200 wpisów na temat wąskiego poletka, którym ty się interesujesz. Nie wiem, na przykład jak naprawiać rower samodzielnie. Powiedzmy, że masz bloga, na którym masz 200 wpisów, na pewno ludzie będą tam wchodzić. Możesz sprzedawać na przykład, nie wiem, zrobić swojego e-booka o naprawie roweru i możesz takiego e-booka sprzedawać. Możesz oczywiście też uderzyć do reklamodawców, na przykład do sklepów, które sprzedają rowery oraz osprzęt do rowerów. Na takim blogu możesz umieścić właśnie reklamy tych właśnie firm lub osób, które zajmują się handlem właśnie takimi częściami, czy na przykład rowerami, częściami rowerowymi i tak dalej. I po prostu możesz zarabiać na reklamach na przykład, nie? Także jeżeli chodzi o blogowanie i zarabianie na blogu, to jest naprawdę spore pole do popisu dla ludzi zwykłych, takich jak ja, jak ty. Tyle, że po prostu musisz być wytrwały, musisz być wytrwała w tym, co robisz, bo bez wytrwałości to naprawdę daleko się nie zajedzie. Ja rozpoczynam swój blog, mam już tam 3 wpisy odnośnie po pierwsze sportu, będzie to związane z marszobiegami, z kształtowaniem sylwetki oraz z zarabianiem online, czyli takie dwie główne kategorie będą tego bloga, bo po prostu to mnie interesuje. No i więc będę o tym pisał, także mam nadzieję, że pomogłem tym wideo Tobie. Jeżeli uważasz, że to, co przekazałem w tym wideo, jest dla Ciebie pomocne, zasubskrybuj mój kanał. Dzięki serdeczne za oglądanie. Na razie, cześć.